Cześć kochani, tutaj Edyta i Przemek, nie usiedzimy w miejscu. Dzisiaj zabieramy Was do miejsca, które wygląda jak z bajki. Położone w samym sercu francuskich Alp, nad turkusowym jeziorem, otoczone szczytami i wąskimi kamiennymi uliczkami. To Annecy, czyli francuskie Alpy w najbardziej romantycznym wydaniu. To miasto nazywane jest alpejską Wenecją i nie bez powodu. Mostki nad kanałami, kolorowe kamienice, kawiarenki pachnące krosantami i widoki, od których trudno oderwać wzrok. Zostańcie z nami, pokażemy Wam najpiękniejsze zakątki Annecy. Zabierzemy Was na spacer po Starym Mieście. Pospacerujemy wzdłuż jeziora i pokażemy, dlaczego w Annecy można zakochać się od pierwszego wejrzenia. Annecy to francuskie miasteczko położone nad jeziorem o tej samej nazwie. To miejsce wygląda jak z pocztówki. Otoczone górami z malowniczym starym miastem i jednym z najczystszych jezior w Europie. Jezioro Annecy jest drugim co do wielkości jeziorem we Francji. Ma prawie 30 km² powierzchni. Dzięki restrykcyjnym zasadom ochrony środowiska jego wody są krystalicznie czyste i błyszczą w słońcu niczym szmaragd. Otaczające je Alpy tworzą niezwykły krajobraz, który najlepiej podziwiać z pokładu jednego z promów kursujących po jeziorze. Warto wybrać się w taki rejs, by zobaczyć jezioro w całej okazałości. Annecy to również raj dla miłośników rowerów. Wokół jeziora prowadzi świetnie przygotowana trasa, którą można objechać cały akwen, podziwiając widoki na góry, zameczki i malownicze zatoczki.
Miasteczko leży na północnym brzegu jeziora i jest jego największą miejscowością. Tętni życiem, szczególnie latem, gdy ulice wypełniają się turystami, zapachem kawy i dźwiękiem muzyki z ulicznych kawiarenek. Spacerując po centrum warto zajrzeć do trzech zabytkowych kościołów. Notre Dame de Liesse z charakterystyczną wieżą, gotyckiego Église Saint-Maurice oraz katedry Świętego Piotra. Stare miasto to prawdziwa perełka wąskich uliczek, nad którymi zwisają kwiaty z balkonów, a między kamienicami płyną kanały rzeki Letion. Nad nimi wznoszą się kamienne mosty, z których roztaczają się bajkowe widoki. Wzdłuż kanałów stoją XVI i XVII-wieczne kamienice w pastelowych odcieniach różu, żółci i błękitu. To właśnie dzięki nim Annecy nazywane jest alpejską Wenecją. W samym sercu miasta stoi jego największy symbol – Palais du Isle, kamienny budynek wzniesiony wprost na wodzie. To jedno z najczęściej fotografowanych miejsc we Francji. Przez wieki pałacyk pełnił różne funkcje. Był więzieniem, sądem, domem opieki, a nawet szkołą rzeźbiarzy. Dziś mieści się tu muzeum i wystawy, a budynek można zwiedzać przez cały rok.
Tuż obok, na wzgórzu, góruje nad miastem Château de Annecy, dawny zamek hrabiego z Genewy. W XIII i XIV wieku był rezydencją książęcą. Później służył jako koszary, a dziś mieści muzeum poświęcone historii regionu i sztuce. Z murów zamku rozpościera się piękny widok na miasto i jezioro.
Tout. J'avais pas entendu, moi.
Chwila odpoczynku czeka w ogrodach Europy, zielonym parku położonym tuż nad brzegiem jeziora. Rosną tu setki drzew w dziesiątkach gatunków, a z pomiędzy ich koron widać lśniącą taflę wody. To idealne miejsce na spacery, piknik albo po prostu chwilę ciszy. Tuż obok rozciąga się popularna promenada Paquier, znana też jako Champ de Mars, szeroki pas zieleni o powierzchni aż 7 hektarów, który prowadzi wprost do Mostu Zakochanych, jednego z najbardziej romantycznych miejsc w Annecy. Annecy zachwyca na każdym kroku połączeniem alpejskiej przyrody, historii i wyjątkowego klimatu. To miasto, które trudno opisać słowami, trzeba je po prostu zobaczyć. Jeśli spodobała Wam się ta podróż po alpejskiej Wenecji, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów z naszych podróży.